Cześć! Czy cierpisz na zniesioną bądź spłyconą lordozę lędźwiową, inaczej tyłopochylenie miednicy? Jeżeli tak, to ten film jest dla Ciebie. Ja nazywam się Kornel Pęksa, jestem fizjoterapeutą i dzisiaj krok po kroku przeprowadzę Was przez plan korekcyjny tej wady postawy. Jeżeli u kogoś obserwujemy tyłopochylenie miednicy, to jest to niemalże nieodwracalnie związane z wypłaszczeniem jego lordozy lędźwiowej, tak więc te dwa terminy będę stosował wymiennie. Osoba taka porusza się, jakby cały czas miała podwiniętą kość ogonową pod siebie. Jej pośladki są mało wypukłe, natomiast w miejscu naturalnej wklęsłości w okolicach odcinka lędźwiowego jest po prostu prosta linia, która przechodzi płynnie w linię pośladków. Ale co właściwie powoduje tą wadę postawy? Otóż okazuje się, że wyraźnej przyczyny być nie musi. Każdy z nas jako ciało ma predyspozycję do różnych wad postawy. Niektórzy do pogłębienia lordozy lędźwiowej, inni do jej spłycenia, tak więc problem jest wieloczynnikowy. Natomiast zauważyłem, że czymś, co zdecydowanie zwiększa ryzyko tyłopochylenia miednicy, jest nieprawidłowa pozycja siedząca. Często wyniesiona już ze szkoły pozycja na luzaka, w której obsuwasz się w dół swojego krzesła, masz cały czas tyłopochyloną miednicę, twoja lordoza lędźwiowa jest niepodparta w żaden sposób i często wygina się w drugą stronę, ulega dużemu zgięciu przez wiele godzin. To powtarzane wiele lat może zwiększyć ryzyko tyłopochylenia miednicy, no i później niestety kończysz z podwiniętym kuperkiem. By skorygować tą wadę, musimy ją najpierw zrozumieć wraz z anatomią całego połączenia kręgosłup lędźwiowy, jak i miednica. Nasza miednica jest kierownicą dla całego kręgosłupa. Tak jak ona jest ustawiona, tak później zwrotnie ustawi się kręgosłup. Jeżeli jest przodopochylona, to nasza lordoza lędźwiowa się pogłębi, a jeżeli jest tyłopochylona, no to się wypłaszczy. A za naszą miednicę odpowiadają za to tkanki miękkie. Tak jak napięte są mięśnie w naszym ciele, tak ustawi się nasza miednica. Tak więc w tej wadzie mamy konkretny zestaw mięśni osłabionych, jak i napiętych, na których napięcie trzeba wpłynąć, żeby nasza miednica ustawiła się w prawidłowym ułożeniu, wpływając na kręgosłup. Zacznijmy sobie od tych mięśni, które są bardziej napięte w tej wadzie postawy. Okazuje się, że mięśnie brzucha wcale nie zawsze muszą być osłabione. W tej wadzie nasz mięsień prosty brzucha jest aż za silny, jest zbyt napięty. Już z samych jego przyczepów wynika, że zbliża on naszą miednicę i klatkę piersiową, jednocześnie zginając nasz kręgosłup lędźwiowy. Gdy jest chronicznie napięty, no to wiecie, jak to się skończy. Drugą grupą mięśniową, zaskakującą dosyć, która jest napięta, są mięśnie pośladkowe, a także mięśnie grupy kulszowo-goleniowej. Kulszowo-goleniowe, czyli nasze dwugłowe, pociągają za guz kulszowy i tym samym tyło pochylają miednicę dodatkowo. Również nasze mięśnie pośladkowe działają i w ten sposób przyczyniają się do tyłopochylenia miednicy. Mamy również mięśnie, które są osłabione, to znaczy te, które trzeba wzmocnić, stonizować, tak by pozwoliły nam tą miednicę przodopochylić do dobrej pozycji, czyli neutralnej. Okazuje się, że jest to w tej fazie prostownik grzbietu i zginacze biodra. Mięśnie, które zwykle ulegałyby u większości osób rozluźnieniu.
Nasze zginacze biodra, gdy są w odpowiednim napięciu, pociągają miednicę do normalnego przodopochylenia. Tak samo prostownik grzbietu. Dobra, koniec tego gadania, czas przejść do naszego programu ćwiczeń. Zacznijcie od pozycji klęku podpartego. Zejdźcie tam i wykonajcie pięćdziesiąt powtórzeń najpierw tyłopochylenia, a później przodopochylenia miednicy. Gdy przodopochylacie, skupcie się na rozluźnieniu mięśni brzucha i wypięciu waszych pośladków, a gdy tyłopochylacie, napinacie mięśnie brzucha i wasze pośladki. W ten sposób, balansując między jedną a drugą pozycją, uczycie się kontroli motorycznej w tym miejscu, w waszym kompleksie miednicznym i po prostu uczycie się ułożenia swojej miednicy w przestrzeni. To ma was motorycznie rozgrzać przed dalszymi ćwiczeniami. Tak więc pięćdziesiąt twerków przed każdym sesją ćwiczeń. Zacznijmy od fundamentalnego pierwszego kroku, czyli rozluźnienie mięśni brzucha i zwiększenie zakresu ruchu wyprostu w naszym kręgosłupie lędźwiowym. Możecie do tego użyć różnych wariacji dynamicznych, statycznych, zaraz zobaczycie i sobie wybierzecie. Pierwszą opcją jest syrenka. Poprzez swoje ręce wypychacie się do góry, wasza miednica i nogi są dalej na gruncie, a wy możecie się rozluźnić. W ten sposób rozciągacie swój napięty mięsień prosty brzucha. Tak jak widzicie, również w waszym kręgosłupie lędźwiowym jest duży wyprost, tak więc jest to duży efekt terapeutyczny. Dla każdego tyłopochylonego coś dobrego, to na pewno zadziała. Możecie to robić również w sposób dynamiczny, wykonując McKenzie Push-Ups, stosowane w metodzie rehabilitacji McKenzie, podczas których po prostu wypychacie się aktywnie sami rękami i później wracacie. W ten sposób robicie sobie aktywny trening, aktywną mobilizację. Jedna ważna rzecz w tym ćwiczeniu jest taka, żeby nie odrywać swojej miednicy. Ona cały czas ma być na gruncie. Jeżeli oderwiecie miednicę, to zaczniecie rozciągać swoje zginacze bioder, a tego nie chcemy, ponieważ one są osłabione. Tak więc miednica cały czas spokojnie leży, nie wyrywamy jej nigdzie do przodu czy tam do góry. Możemy sobie również wykorzystać pozycję w staniu, rozciąganie po prostu odchylając się do tyłu, wtedy rozluźniamy mięśnie brzucha, a nasza lordoza lędźwiowa jest w dużym wyproście. Jeżeli jesteście za to leniuszkami, możecie zrobić to nawet w leżeniu, zwieszając się z łóżka, bądź podkładając sobie coś pod waszą lordozę lędźwiową. Ważne, żebyście czuli to rozluźnianie w mięśniach brzucha i pogłębienie tej naszej krzywizny. Lista, lista, czas na krok drugi, czyli rozluźnienie pośladkowych i dwugłowych. Zrobimy to w leżeniu, tylko z małą modyfikacją. Podłóżcie sobie pod swoje lędźwia jakąś poduszeczkę, zrolowany ręcznik, bądź zrolujcie matę, tak jak widzicie na filmie. Jest to bardzo ważne, ponieważ musimy uczyć swoje ciało pracy bądź rozluźniania się już w dobrej pozycji z odtworzoną lordozą lędźwiową i coś ją musi podpierać. Przede wszystkim rozluźniamy dwugłowę. Wyprostowaną nogę przyciągamy do siebie pasem. W tej formie bardzo mocno to czujemy. Osoba z tyłopochyloną miednicą zwykle nie będzie mogła podnieść tej nogi wysoko. Jeżeli masz tak słabą mobilność, możesz spróbować wariacji przy futrynie.
To pozwoli Ci w jakiś sposób oprzeć swoją nogę, która jest nisko. Natomiast jeżeli możesz ją podnieść wyżej, to paskiem dociągnij rękami, po prostu i tak pogłębiaj to rozciąganie. Natomiast żeby rozluźnić mięsień pośladkowy, zrobimy rozciąganie przy ścianie, gdzie jedna noga jest zgięta, a drugą opieramy na niej i skręcamy ją do rotacji zewnętrznej i także przyciągamy do przywiedzenia. W ten sposób mięsień pośladkowy się rozluźnia, rozciąga. Obie pozycje możecie utrzymać na około dwie trzy minuty i to już da Wam solidny efekt. Jeżeli chcecie, możecie również dołączyć rolowanie mięśnia pośladkowego, także pośladkowego średniego, małego i innych ogólnie mięśni kompleksu miednicznego, małych, rotatorów zewnętrznych. W ten sposób rozluźnicie wstępnie pośladek, tak więc jeżeli jesteście naprawdę osobami z dużym problemem, tam z dużymi napięciami, to rolowanie przed rozciąganiem również pomoże. Mamy za sobą dwa kroki rozluźniania, czas na dwa kroki wzmacniania. Wybierzemy sobie ćwiczenie odpowiednie, czyli Superman. Nie poleciłbym go nigdy nikomu, kto ma fizjologiczną krzywiznę kręgosłupa bądź pogłębioną lordozę, ale dla Was będzie jak znalazł, ponieważ wymusza przeprost kręgosłupa, a jednocześnie trenuje prostownik grzbietu. Podnoście swoje nogi i klatkę piersiową jednocześnie, na górze przytrzymajcie jedną sekundę i tak wykonajcie trzy serie po dwadzieścia powtórzeń. To da odpowiedni bodziec naszemu prostownikowi grzbietu. Przejdźmy do drugiego ćwiczenia. Będzie ono w klęku podpartym. W tym klęku na początku wykonajcie przodopochylenie miednicy, wypnijcie swoje pośladki, rozluźnijcie brzuch. I teraz będziemy podnosić na około trzydzieści powtórzeń nogę do wyprostu stawu biodrowego i jeszcze wyżej. W ten sposób uzyskamy dodatkowy ruch z kręgosłupa lędźwiowego. Jest to zwykle nieprawidłowa technika, zwykle odradza się tak robić, ale znów w waszym wypadku jest to coś, co zbilansuje sprawę. W końcu doszliśmy do czwartego kroku, czyli wzmocnienia mięśni zginaczy bioder. Ich wzmocnienie pociągnie naszą miednicę do przodu pochylenia, co zbilansuje nam całą postawę. Wykonajmy ćwiczenie znów na leżąco i znów podłóżmy sobie coś pod odcinek lędźwiowy, by był dobrze ułożony. I tutaj, zaczepiając taśmę za drugą stopę bądź za coś innego, wykonujemy oporowane zgięcie na wyższe powtórzenia, raczej trzydzieści do czterdziestu powtórzeń, później zmieniamy nogę. Możecie również wykonać to ćwiczenie na stojąco, zawieszając sobie jakiś ciężarek za kostkę bądź w innej formie oporując sobie to ćwiczenie. Myślę, że coś wykombinujecie, natomiast idea jest taka, żeby po prostu wzmacniać z oporem mięśnie zginacze uda i to już pomoże Wam na dłuższą metę. Trzy serie, trzydzieści czterdzieści powtórzeń i jest złoto. Wykonujcie ten program ćwiczeń minimum trzy razy w tygodniu, aczkolwiek może być nawet codziennie. Pamiętajcie też, że za każdym razem, gdy zmieniamy w jakiś sposób balans w naszym ciele, może pojawić się przy tych ćwiczeniach lekki ból. Tak więc jeżeli utrzymuje się on zaledwie kilka dni, a później mija, to jest dobrze. Natomiast jeżeli jakieś ćwiczenie powoduje mocny ból i nie przechodzi on, ewidentnie czujecie pogorszenie po każdej sesji ćwiczeń, to wtedy zaprzestańcie i spróbujcie w jakiś sposób zamienić to ćwiczenie, wypróbować inną wersję.
i pracować wokół tego bólu, tak żeby jednak iść do przodu z tą korekcją, ale nie prowokować sobie po prostu nieprzyjemnych doznań. Drugą rzeczą, którą musicie obserwować, jest ustawienie waszej miednicy. Wykonując tylko te ćwiczenia miesiącami i miesiącami, można w końcu dojść do momentu, gdzie przyprawicie się o drugą wadę postawy, czyli pogłębienie waszej lordozy lędźwiowej. Byłoby to dosyć niefortunne, tak więc wolałbym tego unikać. Wykonujcie te ćwiczenia tylko do momentu, kiedy wasza miednica jest w pozycji neutralnej. Więcej już potem nie potrzeba. Bonusowo mam dla Was pięć życiowych rad, jak osoba ze spłaszczoną lordozą lędźwiową może przyspieszyć swoją korekcję. Po pierwsze, odpowiedni trening mięśni brzucha. Nie wykonuj już nigdy never ever again brzuszków, ponieważ one po prostu odzwierciedlają Twoją obecną wadę. Tak więc nie chcemy tego robić, nie chcemy zamykać klatki piersiowej. Wykonuj swój trening brzucha izometrycznie, w wyproście, w fizjologicznej lordozie lędźwiowej, mogą to być nawet zgięcia boczne, rotacje, ale brzuszki odpuść zupełnie. Druga rada, rozluźniaj regularnie swój brzuch, a także pośladki. Gdy złapiesz się w ciągu dnia na tym, że wciągasz brzuch bądź napinasz swoje pośladki, to odpuść to napięcie i to przyspieszy Twoją korekcję. Czasami jest tak, że ta wada postawy jest w ogóle spowodowana przez to, że ktoś napina się w ten sposób, no i później po kilku latach to wychodzi. Druga rzecz, drugim, trzecia rzecz raczej, mały tip, to jest to, żeby podczas przeglądania swojego telefonu czy czytania książek możesz wykorzystać strategicznie pozycję leżenia na brzuchu. Wtedy na przedramionach podpierasz się i naturalnie rozciągasz się mimochodem do swojej pozycji korekcyjnej. Tak samo możesz spać na brzuchu. Oczywiście tutaj trzeba być ostrożnym, żeby nie sprowokować bólu, natomiast spanie na brzuchu również wymusza lekki przeprost w kręgosłupie lędźwiowym i zwiększa nam tam ruch. Ostatnia, piąta rzecz, chyba najważniejsza, upewnij się, że zawsze gdy siedzisz, masz podłożone coś pod swój kręgosłup lędźwiowy. On nie może być w zgięciu, nie może być prosty, ponieważ to nigdy nie, nie umożliwi Ci korekcji tej wady. Musisz mieć odtworzoną lordozę lędźwiową, Twój organizm musi się do niej na powrót przyzwyczaić. Tak więc czy masz wsadzić sobie tam poduszkę, czy zrolować ręcznik, nieważne na czym siedzisz, po prostu zrób to, włóż sobie pod kręgosłup coś, upewnij się i proaktywnie zadbaj o swoje zdrowie i przyspiesz korekcję. Nie znaczy też to, że musisz siedzieć pionowo, możesz się odchylić, ale po prostu w tym odchyleniu dalej twoje lędźwia muszą być podparte. Jeżeli masz tyłopochylenie miednicy i dużo pracujesz na siedząco, to za każdym razem jak wstajesz, złóż swoje ręce w pięści i naprzyj nimi lekko na swój kręgosłup lędźwiowy, jednocześnie odchylając się do tyłu. To przypomni twojemu ciału ruch wyprostu i odtworzy, będzie pomagało odtwarzać twoją lordozę lędźwiową na bieżąco i zapobiegać konsekwencjom z pracy siedzącej. Moi drodzy, życzę Wam powodzenia w korekcji tej wady, to naprawdę jest do zrobienia. Już po miesiącu regularnych treningów powinniście mieć pierwsze widoczne rezultaty.
A jeżeli kiedykolwiek przechodziliście tyłopochylenie miednicy, spłaszczenie waszej lordozy i udało wam się z tego wyjść albo jeszcze nie udało, to koniecznie napiszcie komentarz na dole z tym, co wam pomaga na tą wadę, a co szkodzi. W ten sposób utworzymy taką grupę wsparcia, gdzie każdy się dzieli swoimi wrażeniami i uwierzcie mi, że dużo osób szuka informacji właśnie w komentarzach. Chce zobaczyć, jak to wygląda u innych ludzi, tak więc wasz komentarz może komuś bardzo pomóc. A jeżeli uważacie, że ten materiał pomógł Wam w czymś i jest wartościowy, to zapraszam na mój profil na Patronite, tam możecie mnie wesprzeć i poprawić sobie ze mną kontakt. Przyjmuję również łapki pod filmem, a także subskrypcje. Widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia.